Bardzo serdecznie, ja jestem Nit,
Ja jestem Ziomos.
czyli to co zawsze tak naprawdę. No i dzisiaj zaprezentujemy wam taką nowinkę. Jeżeli ktoś się interesuje modami, gra na nich, to bardzo możliwe, że już to zauważył. Jeżeli natomiast korzystacie z modów tylko od czasu do czasu, to możliwe, że o tym nie wiecie. Jak się pewnie orientujecie, Mojang wprowadził coś takiego w zeszłym roku, że jeżeli są święta, tak, 2 lata temu, fakt, że jeżeli są święta, to skrzynki zamieniają się w prezenty.
I bodajże to jest 2 lata temu. Nie.
Pokażesz, jak to wygląda?
Tak, już pokazuję, właśnie to tak wygląda.
Normalne skrzynki, jak się je dwie połączy, to zielony prezent, normalnie czerwony. No i to jest cały czas w kodzie gry, także nawet jeżeli zmienicie sobie datę na komputerze, to coś takiego się powinno stać. No ale twórcy ComputerCrafta nie chcieli być gorsi i wypuścili w swojej modyfikacji również taki fajny easter egg.
Tak.
Wcześniej go nie zauważyłem, także prawdopodobnie on w jakiejś nowej wersji został wprowadzony. I co on daje? Sprawia, że żółwie wyglądają też świątecznie.
Tak, mają jakiś taki prezent na przodzie, czy to tyle, czy to gdzie, nieważne, no i taką jakby czapeczkę.
Ale to nie wszystko, zmieniły się również ich nazwy.
Także fajnie się komponuje. Tak, pokaż właśnie.
Zobaczcie. Elf, Mining Elf, Wireless Elf, Wireless Mining Elf, Mill Elf, Digging Elf, Filling Elf, Farming Elf, Wireless Crafty Elf i tak dalej, i tak dalej oraz to samo w wersji Advanced, czyli tej rozszerzonej, bardziej zaawansowanej, dającej większe możliwości, a tak w zasadzie to po prostu obsługującej ekran dotykowy. No. Także
Taki króciutki filmik właśnie prezentujący, że takie coś jest.
tak, ale nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy to nagrali tylko po to, żeby pokazać tak małą błahostkę, więc chcieliśmy wam życzyć wesołych świąt. Z racji tego, że tak, pewnie jeszcze coś przed Nowym Rokiem nagramy.
I szczęśliwego nowego roku.
Także ten. No, chyba tyle, co?
I oczywiście, także dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do poprzednich odcinków i do następnych odcinków.
Siemanko.